Wybuch w mikrofalówce w studiu T V P. Prezenterzy Pytania Śniadania aż się wzdrygnęli. Nowakowska strzega. Wpadka w śniadaniówce i nowa rola Kalczyńskiej. Programy na żywo charakteryzują się nieprzewidywalnością. Chociaż prowadzący i goście starają się zawczasu przygotować do tego, co zaprezentują na antenie. Są sprawy, których nie da się przewidzieć. Przekonali się o tym niedawno chociażby prezenterzy Dzień Dobry T V N. Gdy okazało się, że Dorota Gardias, pogodynka śniadaniówki, nie zdoła się z nimi połączyć ze względu na problemy techniczne. Ania Kalczyńska wzięła więc sprawy w swoje ręce i zapowiedziała, co nas czeka w tym tygodniu prosto ze studia w Warszawie. Z rządzeniem losu również konkurencyjna śniadaniówka spotkała się z komplikacjami na antenie. W ostatnim wydaniu programu prowadzonym przez Idę Nowakowską i Tomasza Wolnego doszło do nagłego wypadku. Prowadzący zasugerował, że fajnie byłoby zobaczyć wybuch na żywo. Zachęcił więc gościa Pytania na śniadanie do tego, by wywołał eksplozję, wsadzając niedozwolony produkt, w tym wypadku było to surowe jajko, do kuchenki mikrofalowej. Eksperci obecni w studiu zapowiedzieli, co może się stać, gdy włożymy jajko do mikrofalówki, by spróbować ugotować je w ten sposób. Jak zauważyli, katastrofa jest murowana. Okazało się, że efekt przekroczył najśmielsze oczekiwania duetu prowadzących. Nowakowska i Wolny aż się wzdrygnęli, słysząc huk, który przeszył powietrze, gdy tylko mikrofalówka została uruchomiona. Po otwarciu drzwiczek, które na szczęście wytrzymały, oczom wszystkich ukazało się oblepione okruszkami jajka wnętrze. Z pokarmu nic więcej nie zostało, a mikrofalówka była cała pobrudzona w środku. Im więcej wody w produkcie, tym szybciej następuje podgrzanie, wyjaśnili goście programu. Prezenter, który tak usilnie nalegał na wykonanie eksperymentu na wizji, obiecał przed wejściem na antenę, że w zamian za spowodowanie eksplozji, posprząta mikrofalówkę po programie. Chyba nie sądził, że będzie go czekało aż tyle roboty. Myślałem, że to delikatnie pójdzie, zdradził przed kamerami. Dobrze, że nikomu nic się nie stało.